Słuchajcie, dzisiaj zbudujemy sobie spektroskop. Po co to jest? Spektroskop pokaże nam, że światło, które wydaje nam się białe, tak naprawdę składa się, słuchajcie, z wielu barw, tak? I w tym celu potrzebujecie takie, powiedzmy, to jest po rolkach toaletowych, łączycie to razem i tutaj później nacinacie tak, żeby Wam płyta C D pasowała tutaj po trzydzieści stopni, a po drugiej stronie taki wycinacie taki otworek. Tutaj otworek, po tej stronie tutaj trzydzieści stopni. No i zamykacie, słuchajcie. Tę jedną stronę, gdzie przyjdzie ta płyta C D, zamykacie. Ja już troszkę przygotowałem, żeby ten filmik nie trwał za długo. Tutaj w środku musi być wszystko ciemne. Musi być po prostu, słuchajcie, ciemno. Możecie sobie pomagać rękoma, nogami, nogoma, czym tam chcecie po prostu, słuchajcie. Najważniejsze, żeby zrobić, tak? No dobra, jest ciemno, jest ciemno, możecie ubić trochę. Dobra, teraz tutaj do góry. Tutaj do góry też zamykacie, tylko w tym tutaj zrobić takie nacięcie, żeby można było światłem, latarką poświecić. Takie malutkie nacięcie. Takie, takie nacięcie po prostu. Czyli w tym robimy takie nacięcie. Bierzemy nożyk i robimy nacięcie, słuchajcie. No to coś jak do skarbonki, słuchajcie. Takie nacięcie. No i tutaj do góry też po prostu to mocujemy. Co jest? I mocujemy to teraz tu.
Dobra, jest ciemno. Teraz słuchajcie, wkładacie, to jest trzydzieści stopni, zobaczcie, tak? trzydzieści stopni nacięcie, wkładamy do środka tę płytę. Tutaj trzeba by jeszcze uszczelnić tę płytę, ale to sobie sami zrobicie. I teraz latarką świecimy tutaj i nie wiem, czy tutaj będzie widać, powinno pokazać, że białe światło, słuchajcie, zamienia się w różne kolory. Różne kolory, słuchajcie. Światło składa się z różnych barw. E, może tak to zrobię, żeby... O! Światło, słuchajcie, składa się z różnych barw. Nie, nie jest tak naprawdę białe, tylko składa się z różnych barw. No i to w zasadzie całe doświadczenie, słuchajcie. To jest spektroskop pokazujący, że światło, które myślimy, że jest tak naprawdę, że jest białe, tak naprawdę składa się, słuchajcie, z wielu barw. Koniec, kropka.